Nad naszym projektem dotyczącym amatorskich badań stratosfery pracowaliśmy wspólnie i razem zgłosiliśmy się do konkursu Explory. W zespole pracuje się łatwiej. Nie zawsze osoba posiadająca wiedzę z określonej dziedziny dobrze radzi sobie w drugiej. Dobierając osoby z różnymi zainteresowaniami, możemy nawzajem uzupełniać swoją wiedzę i spojrzeć w odmienny sposób na postawiony problem.
My obowiązkami podzieliliśmy się według własnych zainteresowań. Jedna osoba projektowała i tworzyła elektronikę i programowała, a druga zajmowała się opisaniem wszystkiego w sposób zrozumiały dla osoby nieobeznanej w temacie. Największą zaletą pracy w zespole jest podział obowiązków na wszystkie osoby w zespole. Oprócz tego ma się poczucie obowiązku. Myśl, że nie można odłożyć czegoś na później, bo trzeba dotrzymać terminów tak jak inni, dodatkowo mobilizuje do pracy. Oczywiście nie zawsze jest tak kolorowo. Często każdy ma inny pomysł na realizację danego zadania, co może powodować konflikty w grupie. Poza tym, jeżeli jedna osoba nie wywiąże się z obowiązków, wtedy cały zespół cierpi.
Jeśli chcecie pracować nad projektem konkursowym w zespole, to przede wszystkim warto jest wybrać dobrego lidera, takiego, który będzie rozdzielał zadania i potrafił rozwiązywać ewentualne konflikty. Drugą kwestią jest podzielenie zadań i wyznaczenie konkretnych terminów na ich realizację. Każdy powinien wykonywać swoją pracę po kawałku, a lider musi złożyć to wszystko w całość.
Kiedy już staniecie przed jury konkursu i będziecie w końcu oceniani, pamiętajcie, że przede wszystkim nie można się stresować. Stres podczas prezentacji może sprawić, że niesamowity projekt stanie się kompletnie nieciekawy. Drugą kwestią jest podział ról. W przeciwieństwie do samodzielnej prezentacji, gdzie wszystko mówi się samemu, w zespole trzeba podzielić się rolami. Ważne jest, aby nie wchodzić sobie nawzajem w słowo oraz aby każdy mówił to, co go interesuje i dobrze czuł się w tym, co mówi. Jednak pamiętajcie, żeby każda osoba z zespołu miała w tej prezentacji swoją część. Niedopuszczalna jest sytuacja, kiedy dwie osoby mówią, a jedna stoi i nic nie robi. W końcu projekt też przygotowywaliście wspólnie.